Ani nie działa wcześniej ten system małżeństwa aranżowanego, ani przestaje właśnie działać ten system doboru na zasadzie małżeństwa z miłości, prawda, z zakochania, prawda, afektywnego powiedzmy. I wchodzimy w, jakiś ta, w jakąś taką pustkę poszukiwania ideału, który nigdy nie będzie ideałem. I, i, i czy to pana zdaniem również jest jakiś, no właśnie, czy to jest nowy trend, czy on ma znaczenie?
Ja bym powiedział, że tutaj też to już wygasa, notabene widać, że jest, narasta i to tak zaskakująco mocno, a w Polsce to w ostatnich miesiącach tak naprawdę na, narasta taki opór przeciwko takiemu dobieraniu się w pary, ale jedną rzecz bym zaznaczył, tak właśnie szukamy w sposób informatyczny, uwaga, o ile szukamy.
Mhm.
Bo to jest jeszcze pewne zawężenie, które powinniśmy i gwiazdkę, którą powinniśmy sobie zaznaczyć, a nie tak czekamy, że no może kiedyś coś, ktoś tam nam wpadnie w oko, a spotkamy kogoś tam przez przypadek, nie? Podejdzie jakiś wspaniały mężczyzna i mnie zagada na ulicy tak na przejściu dla pieszych, tak? No to tak raczej nie zadziała. I, i to, to rzeczywiście dla tych, którzy szukają i, i teraz popularne stało się faktycznie szukanie przez różnego typu aplikacje, tak? Może popularne stało się, popularne było, o, tak chyba mhm. trzeba już teraz powiedzieć, e, które są oparte o zdjęcia. Nie? W dużej części, może nie będziemy uprawiać kryptoreklamy tutaj jakimś aplikacjom, ale proszę mi wierzyć, oprócz tej najbardziej znanej aplikacji, takich aplikacji, takich samych jest, są setki. Tak? Nam się w niuansach różnych różnią, ale de facto sprowadza się to zazwyczaj do tego samego.